Nas znaczy, że tam mamy ratunek. I to, żeśmy świadczyli i Słowo Boże bezpłatnie w tak obfitym ilościach udało nam się rozdać. I to od Polski wolnej, czyli od osiemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy Gedeonici mogą w Polsce żyć, czyli jak już nie jest Polska sowiecka, udało nam się najwięcej rozdać.
To Nowy Testament tylko?
Nowy Testament z psalmami i przypowieści Salomona. Także udało nam się rozdać najwięcej ze wszystkich takich cykli. W Łodzi było siedem tysięcy, w Krakowie było dziewięć, a tam jedenaście. Więc, a czemu to mówię? Nie tylko po to, żeby się pochwalić, jak Duch Święty nam błogosławił, ale mam tutaj skryty cel, który wam objawię. Mianowicie Gedeonici, poza tym, że świadczą o Chrystusie, rozdają bezpłatnie Nowe Testamenty z psalmami, to jeszcze modlą się za tych ludzi, którym zostawiliśmy tę Biblię. I mam do was prośbę. My się modlimy o to, mamy specjalne dni wyznaczone, ale chciałbym was serdecznie prosić, siostry i bracia, abyście czy tutaj, czy w domach waszych modlili się szczególnie o nas też, ale najważniejsze jest, żeby modlić się o tych ludzi, którzy mają Biblię, nie tylko od Gedeonitów i nie tylko w Lublinie, ale w Polsce całej, którzy mają Biblię, a jeszcze nie otwierają. Stoi gdzieś na półce, na wyciągnięcie ręki, nawet z fotela nie musi wstawać, wystarczy tylko sięgnąć ręką, żeby przeczytać Słowo Boże i żeby przez to właśnie e, no, przyjść do Pana Jezusa, pod krzyż Golgoty. I na tym nam najbardziej zależy. I o to was szczególnie prosimy. O tych ludzi, którzy mają Biblię, a jej nie czytają. Żeby mieli taki przymus taki duchowy, taką potrzebę, żeby Bóg w ich umyśle taką myśl zawarł. A sięgnij, zobaczmy, co to za, za jakąś książkę nam dali i tak dalej. I to jest właśnie nasze, nasza prośba w stosunku do was. Dlatego raz jeszcze przypominam to, którą brat mnie tu zaprosił, przypominam o tym, żeby się modlić o to. A teraz jeszcze tylko jedno zdanie. Dlaczego Nowe Testamenty z psalmami? Bo tu brat Marcin pytał. Dlatego, że jak dajemy całą Biblię, to bardzo często właśnie ludzie utkną w księdze Jozuego, o tym zdobywaniu, okrutnym Kanaanie i tak dalej, i dalej nie chcą czytać. Ja kiedyś miałem taki przypadek, jak byłem studentem, jeszcze nie byłem Gedeonitą. Kosztem własnych śniadań kupiłem koledze Biblię. Do, doczytał do księgi Jozuego, oddał mi tę księgę i powiedział, i tu brzydko zacytuję, ale to są jego słowa. Ja tego horroru, Edwardzie, czytał już dalej nie będę. Jak zobaczył to. Dlatego chcemy my, jeżeli tym ludziom dajemy Biblię i nie mają jeszcze żadnego, żadnej społeczności, chcemy, żeby oni najpierw poznali miłość Jezusową, żeby przyjęli Pana Jezusa taki, jaki się objawia w Nowym Testamencie, a potem jak przyjmą Pana Jezusa, to ja sobie nie wyobrażam, żeby nie kupili całej Biblii gdzieś tam. Albo zdobyli, albo kupili gdzieś, ale najważniejsze, żeby skupić uwagę na Chrystusie. I dlatego też po to zabieram głos, żeby was naprawdę serdecznie prosić.
Żebyście się modlili za tych wszystkich ludzi mających Biblię, a ją nie czytają. Dziękuję.
Ja myślę, że wielu z nas rozdaje różne książki i no nie.